Dziś pokażemy Państwu, jak w domu w prosty sposób można sprawdzić postawę dziecka. Rozpoczynając ocenę postawy naszego dziecka, należy pamiętać, żeby stało ono do nas tyłem, swobodnie ręce wzdłuż tułowia, głowa ustawiona prosto, nasze dziecko patrzy przed siebie. Żeby było nam wygodniej, możemy też sobie za dzieckiem przykucnąć bądź, bądź usiąść na niskim krzesełku, żeby polepszyć swoją perspektywę. Najpierw y, sprawdzamy ustawienie głowy. Patrzymy, czy głowa jest ustawiona w pionie, czy czasami nie pochyla się na którąś ze stron. Dalej patrzymy na ustawienie barków. W tym celu możemy wykorzystać nasze kciuki i ustawić sobie na takiej zasadzie poziomo i wtedy możemy zobaczyć, czy znajdują się one na tej samej wysokości. Dalej badamy kręgosłup. Tutaj też możemy wykorzystać nasz palec, którym przejeżdżamy po wystających guziczkach kręgosłupa, czyli wyrostkach kolczystych, i powinna nam się zarysować wtedy czerwona linia, która pokaże, czy kręgosłup znajduje się w pionie, czy nie, y, odchyla się na którejś ze stron. Badając miednicę, y, u nas w domu musimy sobie poszukać takich dołeczków i zaznaczyć je albo długopisem, bądź naszymi palcami i sprawdzamy, czy znajdują się na tej samej wysokości. Przechodząc do badania kolan, musimy pamiętać, żeby kostki wewnętrzne były ze sobą złączone. Jeżeli jest przerwa między kolanami, yy, tak mniej więcej na jeden palec, oznacza, że kolana znajdują się w prawidłowym ustawieniu. Natomiast kiedy kostki są złączone, a kolana nie złączają się ze sobą i możemy włożyć więcej niż dwa palce, oznacza to, że kolana są ustawione do zewnątrz, czyli w tak zwanej szpotawości. Natomiast kiedy kostki nie łączą się, a kolana się łączą i nie możemy włożyć ani jednego palca, oznacza to, że kolana ustawione są do środka, do wewnątrz, czyli do koślawości. Na samym końcu przechodzimy do oceny stóp. Do badania możemy wykorzystać długopis, którym zaznaczymy środek pięty, środek ścięgna Achillesa oraz środek łydki. Te punkty pokażą nam również osiowość kończyny. Kiedy zauważymy, że kropka zaznaczona na pięcie kieruje się do środka bądź na zewnątrz, może to wskazywać na ustawienie stopy koślawe bądź szpotawe. Jeżeli linia załamuje się na wysokości ścięgna Achillesa do środka, wtedy pokazuje To nam koślawość, natomiast jeżeli na zewnątrz, szpotawość.